Zaplanowane na 15 października wybory parlamentarne zbliżają się wielkimi krokami. Jednym z kluczowych momentów kampanii wyborczej jest debata wyborcza, która odbędzie się na antenie Telewizji Polskiej w poniedziałek, 9 października o godzinie 18:30. Debata będzie transmitowana na antenach tvp1, TVP Info i TVP Polonia. Debata może znacząco wpłynąć na ostateczny wynik wyborów. Wybór prowadzących debatę nie jest przypadkowy. To Michał Rachoń i Anna Bogusiewicz-Grochowska. Michał Rachoń jest znanym publicystą i autorem serialu dokumentalnego Reset, który koncentruje się na krytycznym spojrzeniu na rządy Donalda Tuska oraz tworzeniu kontrowersyjnych narracji. Anna Bogusiewicz-Grochowska z kolei była prezenterką TVP Info i niedawno dołączyła do zespołu prowadzących Wiadomości. Wybór tych prowadzących nie pozostaje obojętny, a ich wcześniejsza działalność w mediach budzi kontrowersje i wzbudza emocje wśród obserwatorów politycznych. Debata początkowo zaplanowana była na godzinę 21. Decyzja o przesunięciu godziny debaty z 21 na 18:30 wywołała wiele spekulacji i kontrowersji. Niektórzy twierdzą, że może to być zagrywka na korzyść rządzącej partii Prawa i Sprawiedliwości. Przesunięcie godziny może wpłynąć na mniejszą oglądalność debaty, a zaraz po jej zakończeniu program Wiadomości będzie mógł omówić dyskusję zgodnie z linią PiS. Należy się spodziewać ataku na opozycję. Jednym z głównych tematów dyskusji jest możliwy udział Donalda Tuska, lidera Koalicji Obywatelskiej w debacie. Istnieje przypuszczenie, że PiS jest zaniepokojony możliwością, że Tusk może wykorzystać debatę, aby dotrzeć i przekonać osoby wahające się. Niemniej jednak nie jest jeszcze pewne, czy Tusk rzeczywiście pojawi się w debacie, a spekulacje na ten temat trwają. W debacie wezmą udział przedstawiciele wszystkich komitetów ogólnopolskich, w tym PiS, Koalicja Obywatelska, Lewica, Trzecia Droga, Konfederacja i bezpartyjni samorządowcy. Jak podaje Wyborcza, udział w programie potwierdziła już Konfederacja, która będzie reprezentowana przez Krzysztofa Bosaka. Jednak Trzecia Droga i Lewica wciąż rozważają swoich reprezentantów, podobnie jak Platforma Obywatelska. Zmiana godziny debaty i niepewność co do uczestnictwa niektórych liderów politycznych budzą kontrowersje. Politycy związani z Koalicją Obywatelską uważają, że decyzja o reprezentancie PiS będzie uzależniona od tego, kto będzie reprezentował Koalicję Obywatelską. Istnieje również obawa, że debata może być ustawiona na korzyść PiS, co może wpłynąć na wynik wyborów parlamentarnych. Członek sztabu PO w rozmowie z Onetem stwierdził: Nie będziemy zbyt szybko ujawniać nazwiska osoby, która będzie nas reprezentować. PiS tylko na to czeka, a nie mamy wątpliwości, że Nowogrodzka będzie uzależniać od nas wybór polityka, którego wyśle.
Z informacji Onetu wynika, że PiS rozważa wydelegowanie do debaty marszałek Sejmu Elżbiety Witek. Każdy komitet ma mieć w sumie 7 minut do wykorzystania w debacie. Będzie 6 pytań. Dodatkowo każdy z polityków będzie miał do dyspozycji 60 sekund na tak zwaną swobodną wypowiedź. Nie przewidziano pytań zadawanych przez samych uczestników. Debata nie jest własną, dobroduszną inicjatywą rządowej telewizji. Artykuł 120 Kodeksu Wyborczego stanowi, że TVP ma obowiązek przeprowadzenia debat pomiędzy przedstawicielami tych komitetów wyborczych w wyborach do Sejmu lub w wyborach do Parlamentu Europejskiego w Rzeczypospolitej Polskiej, które zarejestrowały swoje listy kandydatów we wszystkich okręgach wyborczych. Oznacza to, że w debacie wezmą udział politycy reprezentujący Prawo i Sprawiedliwość, Koalicję Obywatelską, Konfederację, Trzecią Drogę, Lewicę oraz bezpartyjnych samorządowców. W związku ze zbliżającą się debatą trwa dyskusja na temat jej przebiegu i wpływu na wynik wyborów. Wyborcy oczekują konstruktywnej dyskusji politycznej, a debata może okazać się kluczowym momentem w kampanii wyborczej, która może znacząco wpłynąć na wynik wyborów, szczególnie wśród osób niezdecydowanych. Dziękuję za dzisiaj, do usłyszenia.